No, chciałem pogratulować Darkowi zwycięstwa. Nie wiem, czy ono jest zasłużone, czy nie. W każdym razie uważam, że mój zespół zagrał dobre spotkanie, ale niestety nie ustrzegliśmy się błędów, które tak dobry zespół jak Olimpia potrafił wykorzystać. Chłopakom podziękowałem za zaangażowanie, za to, że starali się realizować nasze założenia przedmeczowe i rzeczywiście to w wielu fragmentach tego meczu nieźle się prezentowaliśmy. Zabrakło nam chyba doświadczenia troszeczkę po raz drugi, bo przegraliśmy na jesień też, myślę, że też po bardzo dobrym meczu. Dzisiaj uważam ten mecz też na bardzo dobrym poziomie, z jednej i z drugiej strony. Ale no niestety znowu przegraliśmy i dalej będziemy walczyć o kolejne punkty, bo one są nam bardzo potrzebne, podobnie jak Olimpii. Dziękuję bardzo.
Ja tylko króciutko, no, założeniem na dzisiejsze spotkanie było zwycięstwo i zostało zrealizowane i to już jest historia. Cieszyć może jakby troszeczkę świeżej krwi na boisku się pojawiło i to było po prostu widać, że troszeczkę więcej tej determinacji było, prawda, u zawodników i nagrodzeni zostaliśmy 3 punktami, ale to już historia, już myślimy o świątecznej potyczce z Bytowią, a tutaj Zbyszkowi Kaczmarkowi, mojemu przyjacielowi serdecznemu życzę, żeby też zdobywał w następnych meczach punkty. A my już myślimy o Bytowi, już z zawodnikami właśnie rozmawiałem, jutro sobie odpoczną, a od poniedziałku zaczynamy operacja Bytowia, bo następne istotne spotkanie.